Cześć, tutaj Sylwia i Budżet w kopertach. Dzisiaj trochę pogadam, bo się działo. Mamy końcówkę miesiąca. Czytaj, do końca miesiąca zostało tydzień, do mojej wypłaty zostało 2 tygodnie i się okazuje, że w moim portfelu zostało 270 zł. Zostało 270 zł. Ktoś powie, że to jest bardzo dużo, ktoś inny powie, że to jest na waciki, tak jak powiedział ktoś tam w komedii romantycznej, nie, wróć, nie komedii romantycznej, chyba z Killerów, Killera chyba to jest na waciki, te słynne nawaciki. Ale w moim życiu się trochę zadziało w tym miesiącu. I nagle się okazuje, że serio, ja mam problemy z doliczeniem się. Doliczeniem się pieniędzy, bo tak, z jednej strony było, jak to się mówi, Matki Boskiej Pieniężnej dużo wpływów, bo tak się zadziało, że mieliśmy dużo wpływów. Z drugiej strony też mieliśmy mnóstwo wydatków. Przy czym też nastąpiły wydatki, które były nieprzewidziane tym, co się stało, tak? I teraz o czym mówię? Dlaczego to mówię? <laughs> Bo oszczędności muszą mieć swój cel. Serio. Zawsze będę to powtarzać i zawsze i wszędzie będę to powtarzać, że oszczędności muszą mieć swój cel, bo jeżeli nie będą miały swojego celu, to my będziemy je wydawać wtedy, kiedy będzie nam się wydawało, że ich potrzebujemy. <sighs> Dobra. I teraz tak. O co w tym wszystkim moim życiu chodzi? Bo tak. Po pierwsze, miałam ekstra wpływy w zeszłym miesiącu. Wiedziałam, że te wpływy nastąpią. Dzięki nim spłaciłam wszystkie swoje długi konsumenckie. Dzięki temu, że z jednej strony, że nie wzięłam wcześniej tych, że nie sfinansowałam za gotówkę tych rzeczy, które wtedy kupiłam na kredyt, nie miałam problemu, żeby pójść, oj, przepraszam bardzo, nie miałam problemu, żeby pójść i kupić nowy telefon, ponieważ mój zginął śmiercią tragiczną. Tak, miał poważny wypadek i to taki wypadek, że nie byłam w stanie się nawet dobrać do danych w tym telefonie. I to naprawdę utrudniło mi życie przez 2 dni, kiedy nie mogłam się na przykład dostać do pieniędzy. Miałam problemy z połączeniami i tak dalej, wiecie. Co innego, jeżeli decydujecie się na wymianę telefonu, to wiecie, kontakty, wszelkiego rodzaju to, co macie w tym telefonie, jesteście w stanie sobie po prostu przenieść do nowego urządzenia albo na inne miejsce, tak? Czyli na przykład na laptopa, na twardy dysk, na jakieś inne nośniki zewnętrzne. Możecie przenieść sobie te dane, a co innego, jeżeli telefon ginie wam śmiercią tragiczną i nie możecie się do niego dostać.
I wtedy nie jesteście w stanie dostać się do niczego. Nawet przełożenie karty do <laughs> drugiego telefonu skutkowało tym, że miałam problemy w ogóle z autoryzacją, bo to teraz jest tak, że pewne rzeczy macie przypisane nie tylko do numeru telefonu, ale także do urządzenia, więc no co z tego, że przełożyłam kartę do innego telefonu, skoro dalej byłam w czarnej D. Dobra, i teraz tak, dlaczego się nie mogę doliczyć? Ponieważ, no mówię, było dużo wpływów, było także dużo rozliczeń, a także przy okazji tego, że było dużo wpływów, było trochę <laughs> wydatków, tak? Bo to tak zazwyczaj jest. Przy czym jedną rzecz, którą taką zrobiłam, ważną rzecz, którą zrobiłam, to po prostu większość tych pieniędzy przelałam na konto oszczędnościowe. No ale że kupowałam telefon, no to z tego konta oszczędnościowego skorzystałam i teraz wszystkie wypłaty z tego konta oszczędnościowego są płatne. <laughs> Mam tylko jedną wypłatę darmową w miesiącu, więc no trochę nie skorzystam z tych pieniędzy. Dalej, następnie. Przyszło rozliczenie pod koniec miesiąca, pod koniec stycznia przyszło mi rozliczenie czynszu, takie roczne rozliczenie czynszu jednocześnie z ogrzewaniem i się okazało, że na koncie spółdzielni mamy tyle pieniędzy, że za czynsz nie musimy płacić przez 3 najbliższe miesiące i jeszcze trochę zostaje. Więc fajnie, od razu te pieniądze, które mam przeznaczone na czynsz, lądują sobie na moich wakacjach, tak? Czyli wiecie, ten mój cel długoterminowy wyjazd za granicę i tamte pieniądze po prostu lądują. Ale z drugiej strony przyszło mi rozliczenie za prąd i czemu tak dużo? No właśnie, czemu tak dużo? Nie mam pojęcia, czemu tak dużo. Czekam na kolejny rachunek, który będzie za 2 miesiące, ale w międzyczasie, wiecie, zaczęła być taka analiza, co się takiego zadziało w moim życiu, że ten rachunek za prąd był taki wysoki. Czy po prostu faktycznie ten prąd poszedł tak mocno do góry, że moje rachunki są prawie dwukrotnie wyższe niż do tej pory, gdzie na przykład poprzedni mój rachunek wiedziałam doskonale, dlaczego był taki wysoki, bo przez miesiąc używaliśmy grzejnika elektrycznego, no to wiadomo było, że dzień w dzień używanie piecyka elektrycznego, że te rachunki za prąd będą wysokie, a tutaj nie było takiej sytuacji. Więc też analiza, tak? Ja na siebie wiedziałam, że wydam dużo. Mieliśmy wizytę u lekarza prywatną, do tego część badań. Część badań zrobiliśmy w zeszłym miesiącu, część badań zrobiliśmy teraz, tak? I teraz, dlaczego właśnie ważne jest, żeby wasze oszczędności miały swój cel? No bo tak, do końca miesiąca zostało mi ile mi zostało. I teraz to, co mam na kontach bankowych, no to nie będę tego ruszać, tak? No nie będę, z racji tego, że już ruszyłam, bo korzystałam z tych pieniędzy, tak? Tam są takie pieniądze, z których no, się korzysta. To nie jest tak, że te pieniądze nie są do niekorzystania, tylko one są po to, żeby korzystać, bo takie mają przeznaczenie, tak? I teraz tak.
Moje koperty gotówkowe, czyli te pieniądze, które mam w domu, tak, fizycznie, które posiadam w domu. I teraz tak, chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego ważne jest, żeby Wasze oszczędności miały cel. Niezależnie od tego, czy to będzie jedna rzecz, tak, czy to będą dwie rzeczy, czy to będzie więcej tych rzeczy, ważne, żebyście wiedzieli, na co odkładacie pieniądze, a nie, że odkładacie, bo odkładacie, bo się przydadzą. Bo jak się przydadzą, to je wydacie, mimo wszystko. Teraz tak, auto. Spoko, tak? Mogłabym wziąć, żeby przeżyć? Teoretycznie tak. Z każdych tych pieniędzy mogłabym skorzystać. Ale ja sobie z tyłu głowy mam tą właśnie świadomość, że niech coś mi się stanie z autem. Cokolwiek, tak? Będzie jakaś pilna potrzeba, że będę musiała zapłacić za na przykład naprawę jakąkolwiek, tak? Bo na przykład przejedzie gościu i mi urwie lusterko. No to to są pieniądze właśnie na tego typu rzeczy. Na naprawę auta, czy wszystko to, co związane jest z autem. Dalej, zakupy. Chcę kupić to, chcę kupić tamto, chcę kupić sramto, tak? I sobie po prostu na to odkładam. Ale ewentualnie mogłabym z tych pieniędzy skorzystać, tak? Żeby przeżyć, żeby pewne rzeczy mogą poczekać, tak? To są pieniądze, które są przeznaczone na takie rzeczy, które wiem, że będę musiała kupić w najbliższej przyszłości, ale ta przyszłość to jeszcze jest, wiecie, tak trochę odległa. Zdrowie. Tu już mam pusto, bo skorzystałam z tych pieniędzy. Szłam do lekarza, musiałam kupić leki. Wizyta była prywatna u lekarza, badania musiałam zrobić też do tego lekarza, więc te pieniądze po prostu zostały wykorzystane na ich przeznaczenie, czyli na zdrowie. Remont. To samo, tak? Wiecie, no są pewne rzeczy, których sami nie naprawicie, musicie wezwać fachowca, tak? Z czego zapłacicie, jeżeli nie macie? Właśnie po to jest remont, przynajmniej u mnie. Święta, podobnie, tak? Chociaż na przykład ze świętami to jest jeszcze tak, że w razie czego mogłabym to odbudować, tak? No ale za 2 miesiące jest Wielkanoc, więc te pieniądze są przeznaczone na święta. Nie wydam na Wielkanoc, no to będę miała na Boże Narodzenie. Też mają swój cel. I wiecie co? Trudno mi jest wyjąć z tych świąt, bo wiem, że one będą, tak? Awaryjne. To są właśnie takie pieniądze awaryjne, które no, w razie czego, czyli takiej sytuacji jak mamy w tej chwili, że mi brakuje, że może mi zabraknąć, wróć, nie to, że mi brakuje, że może mi zabraknąć do wypłaty, to z tych pieniędzy w razie czego skorzystam. Właśnie po to jest ta koperta awaryjna. Tu koperta. Co innego jest na koncie bankowym, tak? Na koncie bankowym awaryjne są po to, żeby w razie czego, gdybyście stracili pracę, tak, takie wasze zabezpieczenie na to, żebyście w ogóle mieli jak żyć i płacić rachunki, dopóki nie znajdziecie nowej pracy, bo najczęściej tak, albo coś się stanie bardzo, bardzo poważnego i będziecie musieli skorzystać z tych pieniędzy, tak? Ale tutaj u mnie te awaryjne są właśnie po to, żebym ja w razie czego mogła sobie te pieniądze wziąć na to, żeby przeżyć do końca miesiąca bez zadłużania się, tak? I tu jeszcze mam kopertę, która jest kopertą wakacyjną, czyli wiecie, jadę na wakacje, tak? W sierpniu jadę na wakacje, chcę wyjechać za granicę i to są właśnie te pieniądze. Dalej mam kolejną kopertę. I tu mam takie pieniądze, które nazywają się rabaty za zakupy, czy na zakupach, tak? I to są pieniądze, które na pewno wykorzystam, na pewno je wykorzystam, jeżeli zabraknie mi pieniędzy w portfelu. Dlaczego tak? Dlatego, że te pieniądze, to są pieniądze, które ja w jakiś sposób zaoszczędziłam, wydając w niej na zakupach. A skoro to są pieniądze, które i tak byłyby przeznaczone na moje życie, na moje zakupy, nie wiem, na to, żeby dać kotom jeść, to ja z tych pieniędzy mogę skorzystać. Nie odłożę ich na przyszłość, tak? Ale to pozwoli mi przeżyć do wypłaty. Po to też są te pieniądze. Z jednej strony fajnie, bo ja je sobie zaoszczędzę, tak? Bo ich nie wydam teraz, ale może się okazać, że w portfelu jest mało, tak? I one pozwolą mi przetrwać do wypłaty bez zadłużania się w jakikolwiek inny sposób. Po to też mam jakieś tam wyzwanie, tak? Podobnie jest tutaj. To są też te wyzwania finansowe moje takie, jest wyzwanie roczne i mam wyzwanie miesięczne, tak? W razie czego to też z tych pieniędzy bym mogła skorzystać. Nie odłożyłabym ich na przyszłość, tak? Ale pozwoliłoby mi to przetrwać do kolejnej wypłaty, tak? Po to też z jednej strony mam pieniądze, czy odkładam pieniądze, tak? Bo jeżeli na przykład mam pieniądze, które mają jasno określony cel na ubranie, urodziny, tak? Niedługo mój mąż ma urodziny. I co, mam teraz wziąć te pieniądze, żeby przeżyć? Jakbym nie miała innego wyjścia, to uwierzcie mi, bym to zrobiła. Ale jeżeli mam na przykład tutaj pieniądze i tutaj pieniądze, to w pierwszej kolejności sięgnę do tej koperty, a nie do tej, która ma jasno określony cel. Urodziny mojego męża. Niedługo ma urodziny, chcę mu kupić prezent, czy sfinansować coś, co będzie chciał, tak? Więc no, te pieniądze są mi potrzebne na to, żeby sfinansować jego urodziny, tak? A te pieniądze mogę prędzej wykorzystać. Temu też służy to taka kategoryzacja pewnych rzeczy, zwłaszcza oszczędności. Bo jeżeli ja bym to wszystko miała, serio, gdybym ja to wszystko miała w jednym, tak, to jest całkiem sporo, nie wiem, nie liczyłam tego, ile tu jest, ale przypuszczam, że coś około ponad 1000 jest, tak, z 1500 na pewno tu jest. I teraz gdybym nie miała jasno sprecyzowanych tych celi na to, że to jest na auto, że to jest na zdrowie, że to jest na remont, czy to jest na święta, czy na przykład urodziny, to w momencie, kiedy potrzebowałabym tych pieniędzy, bo brakuje mi do pierwszego, Czytaj do wypłaty, to bym wzięła bez wahania. Bez wahania i bez zastanawiania się. I potem dopiero bym się martwiła, co by było, gdy, co będzie gdy, tak? Potem bym się dopiero martwiła, że będę potrzebowała sfinansować coś innego i teraz jak zaspokoić następne potrzeby, tak? No w sumie, no... I wtedy mogę żałować swoich decyzji. Chociaż jestem już na takim etapie, że nie żałuję decyzji. Żyję z ich konsekwencjami, o tak. Nie żałuję pewnych decyzji. Kiedyś może żałowałam pewnych decyzji. Teraz nie. Teraz już nie żałuję pewnych decyzji, bo gdybym miała żałować swoich decyzji, to bym miała problemy sama ze sobą. Teraz po prostu żyję z konsekwencjami tych decyzji. Po prostu, tak? I zazwyczaj nie są to negatywne konsekwencje, raczej pozytywne. I mam oszczędności, tak? Przede wszystkim, jeżeli chodzi o finanse, mam oszczędności. Prowadzenie budżetu pomaga mi w tym, że mam te oszczędności. Odkładanie i rozdzielenie sobie oszczędności pozwoliło mi na to, żeby móc normalnie funkcjonować i ciągle mieć te pieniądze. Ciągle mieć na coś pieniądze. Kiedyś tak nie było. Kiedyś to po prostu właśnie bez kategoryzacji oszczędności, po prostu tych oszczędności nie było. Bo były pieniądze po prostu na czarną godzinę, na coś tam, tak, bez żadnego określonego celu. Były oszczędności i te oszczędności po prostu się rozmywały. To tyle. Tak to już jest. Pogubiłam się, będzie koniec miesiąca, kiedy już będę, wiecie, rozliczała wszystkie swoje wydatki i tam coś mi się nie zgadza właśnie w podsumowaniach, w moich tabelkach. Tam mi się właśnie nie zgadza, pewne rzeczy mi się nie zgadzają, będę po prostu potem to rozkminiała. Bo nie wszystko jest takie proste, łatwe i kolorowe, jeżeli się komuś wydaje. Nie. To może ładnie wyglądać czy na papierze, czy w tabelkach i tak dalej. Ale życie jest takie, że weryfikuje to wszystko, co jest ładne i odsłania całą brzydotę, czyli jak przetrwać do pierwszego, czytaj do wypłaty, mając 200 zł w portfelu. No dobra, prawie 300, tak. No mówię, dla jednego będzie to, że to jest bardzo dużo, a dla kogoś innego to jest po prostu nawet może im zabraknąć, jeżeli pójdzie na jakieś tam większe zakupy do Biedronki na przykład. Bo przypuszczam, że czytaliście ten raport ostatni finansowy o najdroższym koszyku. Się okazuje, że Biedronka już jest tak daleko, daleko w tyle. Nawet zmieniła swój slogan reklamowy do Biedronki idę, a nie codziennie niskie ceny, no bo te ceny są dużo wyższe niż by się wydawało, a że Biedronka nas przyzwyczaiła do tego, że jest blisko, że jest dużo tych sklepów, że zazwyczaj tam było taniej. Teraz już tak wcale nie jest taniej i ja to testuję codziennie, ponieważ mam do wyboru dwa sklepy, Biedronkę i Dino. I uwierzcie mi, częściej chodzę w tym momencie do Dino, bo tam jest taniej niż w Biedronce, przynajmniej u mnie.
To na tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Ja się będę trzymać, bo mi zapowiadali alerty RGBC, czy tam jak to one się tam nazywają, bardzo silny wiatr na Pomorzu. I już się tego obawiam. Ale Wam życzę wszystkiego dobrego i pełnych świnek skarbonek. Do zobaczenia, cześć.